Proszę Państwa, ja zostałem
Musimy bliżej do mikrofonu, bo niestety nie słychać pana.
Proszę Państwa, ja zostałem doprowadzony dzisiaj w sposób przymusowy na podstawie orzeczenia Sądu Okręgowego, które zostało mi doręczone w dniu dzisiejszym przez policję. Ja podtrzymuję swoje stanowisko, że w obliczu rozstrzygnięcia Trybunału Konstytucyjnego z dnia o sygnaturze U cztery na dwadzieścia cztery Państwa komisja, co stwierdził,
Dobrze, ja bardzo chciałabym, przepraszam, muszę panu przerwać, ponieważ nie jesteśmy tutaj, aby rozstrzygać kwestię Trybunału Konstytucyjnego. Bardzo proszę skupić się na treści dotyczącej przedmiotu prac komisji. Bardzo proszę.
pouczać na temat mojej swobodnej wypowiedzi.
Ja panu tylko zwracam uwagę, że chciałabym, żeby wypowiadał się pan w kwestii sprawy, na którą został pan wezwany.
Więc proszę mi umożliwić swobodną wypowiedź, bo to jest istotna.
Bardzo proszę.
Sądzę, że dokładnie wypowiadam się w przedmiocie tej sprawy. Państwa komisja w świetle rozstrzygnięcia Trybunału Konstytucyjnego, które zgodnie z artykułem sto dziewięćdziesiąt Konstytucji orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego są ostateczne i obowiązują wszystkich, ma
Dobrze, został pan dzisiaj, został pan dzisiaj doprowadzony na podstawie orzeczenia Sądu Okręgowego, tak jak pan był to za, w stanie zauważyć. Bardzo proszę o to, żeby pan nie skupiał się na kwestii rozstrzygnięć Trybunału, bo to nie jest przedmiotem naszych obrad, tylko bardzo proszę o tym, żeby w swojej swobodnej wypowiedzi skupił się pan na przedmiocie, jakim się tutaj spotkaliśmy.
i jeśli będzie pani tak przyjaźna, to myślę, że to, to posiedzenie będzie trwało bardzo długo. Jest to niegrzeczne, niemerytoryczne i jakby pomija istotę sprawy.
Jesteśmy na to przygotowani.
Znaczy ja traktuję to jako uniemożliwienie mi swobody wypowiedzi w rozumieniu artykułu sto siedemdziesiąt Kodeksu Postępowania Karnego. W tej chwili zwracam uwagę pani przewodniczącej, że popełnia pani wykroczenie, które uniemożliwia mi swobodę wypowiedzi już na samym początku.
Dobrze. A ja panu również zwracam uwagę, proszę się skupić na przedmiocie sprawy. Bardzo proszę.
Więc ja bardzo proszę o umożliwienie mi dokończenia mojej swobodnej wypowiedzi, bo jest to, jak powtarzam, niegrzeczne, niemerytoryczne, wykraczające poza pani kompetencje.
Bardzo proszę.
To tyle.
Proszę przejść do swobodnej wypowiedzi.
I jeszcze raz odniosę się do tego. Rzeczywiście Sąd Okręgowy wydał takie postanowienie. Sąd Okręgowy, którym postanowienie dostałem w dniu dzisiejszym, chcę powiedzieć, drodzy Państwo, że powołując się oczywiście na rozstrzygnięcie Trybunału Konstytucyjnego, stwierdza, że zasiadał w nim sędzia dubler. To nie jest, szanowni Państwo, e, określenie prawne. Nie ma czegoś takiego jak sędzia dubler, bo na zasadzie artykułu
Ponownie zwracam świadkowi uwagę, że to nie jest rolą świadka, żeby odnosić się do kwestii orzeczeń. Spotkaliśmy się w celu złożenia przez pana zeznań w kwestii badanej przez komisję. Ma pan prawo, ale w temacie, w temacie przesłuchania.
W temacie przesłuchania, świadku.
Bardzo proszę nie krzyczeć. Nie. Bardzo proszę nie krzyczeć. To nie jest temat przesłuchania. My nie będziemy tutaj rozstrzygać, który sąd i co powiedział. Jest pan tutaj dzisiaj zatrzymany i doprowadzony i bardzo skupić się proszę w swojej swobodnej wypowiedzi na kwestii, na którą został pan dzisiaj tutaj doprowadzony.
Przykrością, że nie uniemożliwia mi pani swobodną wypowiedź, przerywając mi kolejne w pół zdania. Nie, nie, nie mogę powiedzieć dwóch zdań, że pani przewodnicząca mi nie przerywała. Jest to rzecz zdumiewająca. Oczywiście opinia publiczna będzie mogła sobie ocenić, w jaki sposób państwo jako komisja podchodzicie do tego.
Mówi pan zupełnie nie na temat.
Mówię na temat i to jest bardzo na temat, dlatego że rozstrzygnięcie Trybunału podważa prawność istnienia waszej komisji. Jesteście po prostu komisją bezprawną. I z tego powodu, i z tego powodu jest moje stanowisko i zaraz odniosę się do orzeczenia Sądu Okręgowego, który mi nakazał przymusowe doprowadzenie tutaj mnie.
Dobrze, ja rozumiem, znamy pana opinię.
Ja nie mam pretensji do policji, żeby była jasność, uznaję profesjonalizm działania policji, natomiast twierdzę i podtrzymuję się w tym twierdzeniu, że państwo jesteście komisją nielegalną i nie występuję tutaj de facto przed komisją działającą de jure. Przysięgę odebrałem pod wpływem przymusu judykatywnego. Użyję tego słowa, który, użytego przez mojego poprzednika. E, złożyłem tę przysięgę tylko z tego powodu, żebyście państwo nie mieli wrażenia, ponieważ jest to pewnego rodzaju teatrum i opinia publiczna ma prawo też ocenić. Ja się was nie boję, będę odpowiadał na pytania, ale nie
Ja w tej chwili przerywam panu wypowiedź. Przerywam panu wypowiedź i chciałabym w tym miejscu zwrócić się do, do jednego z doradców. Bardzo proszę, może pana mecenasa Filipa Curyło o wypowiedź w kwestii tego, w jaki sposób wyglądać powinna swobodna wypowiedź świadka, który został doprowadzony w celu złożenia zeznań w bardzo konkretnej sprawie. Czy należy tolerować kwestię rozstrzygnięć świadka nad okolicznościami towarzyszącymi, które doprowadziły go dzisiaj przed oblicze komisji? Bardzo proszę o wypowiedź pana mecenasa Filipa Curyło.
Dziękuję, pani przewodnicząca, Wysoka Komisjo. Świadek rzeczywiście ma prawo do swobodnej wypowiedzi, zarówno na gruncie ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej, jak i na gruncie odpowiednio stosowanego Kodeksu Postępowania Karnego. Ale pozwolę sobie przeczytać odpowiedni fragment z Kodeksu Postępowania Karnego. To jest dosłownie jedno zdanie, które to normuje. Otóż osobie przesłuchiwanej należy umożliwić swobodne wypowiedzenie się w granicach określonych celem danej czynności. I <clears throat> cel tej czynności to nie jest debata nad legalnością komisji, tak?
Tak uznają doradcy. Celem czynności jest dostarczenie przez osobę wezwaną, przez świadka informacji objętej tezą dowodową wyrażoną uchwałą komisji. Więc w tym zakresie doradcy stoją na stanowisku, że nadmierna koncentracja nad kwestiach innych niż teza dowodowa może spowodować uprawnioną ingerencję przewodniczącej i odebranie głosu świadkowi.
Bardzo dziękuję i w tej chwili zwracam się do świadka. Czy świadek chce kontynuować swoją swobodną wypowiedź, skupiając się na kwestii objętej, objętej, ale proszę mi dać, panie, bardzo proszę świadka, nie wchodźmy sobie w słowo.
Tak, chcę kontynuować swoją swobodną wypowiedź. Chcę zakończyć jeszcze, bo ona jest istotna.
Ja oczywiście mam trochę, in, ale ja trochę mam tutaj inną rolę.
Ale pani cały czas to robi, pani przewodnicząca.
Ja pilnuję porządku i bardzo proszę, żeby świadek nie przerywał mi i dał dokończyć moją wypowiedź. Dlatego zadaję panu pytanie, czy odniesie się pan do kwestii, w jakiej sprawie się tutaj znaleźliśmy, a nie w kwestii rozstrzygania legalności bądź nie komisji, komisji, ale znowuż pan to robi.
Proszę o to samo. Za chwilę, za, za chwilę się odniosę, ale chciałem tę sprawę tylko zaznaczyć.
Proszę nie wchodzić w moją wypowiedź.
No właśnie nie słuchacie mnie.
Bardzo proszę o spokój, bardzo proszę, ma pan kolejną szansę, żeby w swojej swobodnej wypowiedzi odjąć się do kwestii, która jest w zainteresowaniu komisji. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Pani przewodnicząca, to naprawdę będzie, ta rozmowa będzie trudna i zdaje się, że dość długa. Jeżeli pani będzie przerywać co drugie zdanie, to rzeczywiście pole do dyskusji jest dosyć utrudnione i to pani, że tak powiem, zawęża granice tego pola do dyskusji, bo nie jest rzeczą, zresztą wypowiadali się moi poprzednicy. Prawdę mówiąc, jestem zdumiony pani podejściem, bo wcześniej była szansa moich poprzedników na wypowiedzenie się. Nie wiem, dlaczego zmieniacie teraz to podejście. To też pokazuje wasz strach, nie wiem, obawę przed tym, żeby świadek mógł się wypowiedzieć swobodnie. Ale okej.
Wniosek rozumiem.
Przechodząc do tego, do tematu, zaznaczyłem tylko, bo to jest bardzo ważne. Te moje oświadczenie jest bardzo ważne, dlaczego tutaj staję w obliczu, ustępuję w, w obliczu przy, przymusu sądowego i teraz powiem, że sąd okręgowy pomylił się w swoim rozstrzygnięciu, dostałem to w dniu dzisiejszym, stwierdzając, że byłem dwukrotnie karany grzywną. Otóż nie byłem dwukrotnie karany grzywną, bo dwukrotnie sąd apelacyjny uchylił e, wasze wnioski o ukaranie mnie grzywną, więc byłem karany tylko raz, zostałem ukarany grzywną. E, Wobec powyższego sąd nawet nie zachował gradacji, w, e, jeśli chodzi o zastosowanie tych środków. Raz zostałem e, ukarany grzywną, dwukrotnie sąd apelacyjny uchylił wasze wnioski o ukaranie grzywną w sposób prawomocny. Zatem nawet w tym zakresie sąd okręgowy, wydając rozstrzygnięcie o przymusowym doprowadzeniu mnie
Przepraszam, pan przewodniczący Tomasz Trela zgłasza wniosek dowodo, wniosek, bardzo proszę, formalny.
Bardzo dziękuję, pani przewodnicząca.
Bardzo proszę o zachowanie ciszy.
Szanowni państwo, znaczy ja mam tylko jeden wniosek, że po prostu mija się to z celem, żeby świadek miał możliwość swobodnej wypowiedzi w takiej formie, bo to można sobie zorganizować konferencję prasową i opowiedzieć o historii swojego życia. Natomiast pan absolutnie nie odnosi się do meritum sprawy, dlatego ja wnioskuję, żeby komisja przeszła do zadawania pytań, dlatego że takie wypowiedzi to można było wczoraj, można było dwa dni temu zorganizować sobie briefing prasowy i wszystko powiedzieć, co świadka boli, a nas to mało interesuje. My mamy konkretne pytania, skoro pan nie chce się odnosić do meritum sprawy, to na podstawie zadawanych pytań będziemy prosić, żeby świadek odpowiadał. Dziękuję.
Wiem, że was to mało interesuje generalnie,
Bardzo proszę, poddaję wniosek pana wiceprzewodniczącego Tomasza Treli pod głosowanie. Kto jest za przejściem do, do zadawania pytań?
ale opinię publiczną to interesuje.
Zaraz oddam panu głos. Teraz jesteśmy w trakcie głosowania. Kto jest za? Kto jest przeciw?
Ja traktuję to jako skandal i odwołuję się do, teraz do opinii eksperta. Proszę o opinię eksperta, czy przewodnicząca ma prawo.
Ja bardzo proszę, szanowni państwo, ale spokojnie, ale spokojnie, naprawdę, ja dałam panu szansę. W tej chwili jesteśmy podczas głosowania. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Bardzo proszę o wyświetlenie wyników. Sześć głosów za, jeden przeciw, zero wstrzymujących się. Wniosek uzyskał większość.